Hej widzowie, nagrywamy odcinek, jak przejedziemy się moją kolejką. Chris, wsiadaj.
No, ej, gdzie mam iść? Do pociągu?
No, no kliknij przycisk.
Chyba zniszczyłem ci kolejkę.
No.
<laughs>
Kliknij. Kliknij przycisk jedź i nic nie rób.
Hmm.
Ja, ja od razu za tobą pojadę.
No dobra, żebym się nie zgubił tutaj.
Kliknij przycisk do przodu.
Pff, nic nie kliknąłem.
No, bo ja cię popchnąłem.
Z- Zasuwa.
Jedziemy.
Jedziemy przez Maks City.
No.
Zwiedzamy. Na razie zwiedzamy wodę.
Już jesteśmy u góry.
A, poczekaj, bo ja nic nie widzę. Muszę się jakoś obrócić. A, teraz widzę. O, ale ekstra.
Dobra, jedziemy. Tutaj miał być mechanizm, tylko że nie wyszedł. I tutaj, tam w redstone. Jeszcze jedną kolejkę mamy do pokazania wam. No.
Gdzie ty jedziesz?
No, <laughs> odepchnąłeś mnie swoim wagonem.
To, to...
Wysiadaj.
Bo ja już jestem, wiesz, po zwiedzaniu.